Jestem absolutnie pewien, że nikt z Was nie zgadnie, co będziemy dzisiaj oglądali. To znaczy, pod warunkiem, że nie zauważyliście miniaturki, ani nie przeczytaliście tytułu. W każdym razie zapraszam Was na szkołę.
No, co ty robisz?
Uczennica 7C ma dość tego, że ludzie sobie nie pomagają.
Świat można zmienić, tylko trzeba zacząć robić dobre uczynki. Czego potrzebujecie?
Koledzy zaczynają ją wykorzystywać i wyśmiewać. Dziewczyna obwinia kolegę, który chciał ją ostrzec, że tak będzie.
Ala chciała zrobić coś na maksa dobrego, a teraz cała klasa ma z niej bekę.
A to co się dzieje?
Chłopak udowadnia przyjaciółce, że jest po jej stronie. Do akcji włącza się profesor Dudziak.
No i proszę, odcinek w niedzielę, kto by się spodziewał? No bo ja na pewno nie. Ale wiecie co, wydaje mi się, że tak raz na jakiś czas w niedzielę jakiś odcinek sobie będziemy puszczać. Z jakich dokładnie seriali i paradokumentów to jeszcze zobaczymy.
Licealistki są przyrodnimi siostrami. Ojciec chce, by nieślubna córka przyjęła jego nazwisko. Nastolatka boi się powiedzieć o tym siostrze, jednak ta odkrywa jej tajemnicę.
Podła, dokładnie tak samo jak ojciec. Najlepiej by było, gdybym po prostu zniknęła. No nie patrz tak na mnie, co mam zrobić?
Chcę uciec.
Jak to? Dokąd?
Standardowo w szkole mamy dwie równoległe historie, które czasami bywa, że się łączą ze sobą, ale w tym przypadku totalnie nie. I wydaje mi się, że dzisiaj skupimy się na historii, w której Dudziak będzie brał udział, bo myślę, że będzie to dużo ciekawsze.
I ja mu mówię, że może jednak...
Uczennica klasy 7C Ala Krupińska do niedawna nie zwracała uwagi na niegrzeczne zachowania innych uczniów. Od jakiegoś czasu jednak jest nimi coraz bardziej poruszona i rozdrażniona.
Uważaj, jak chodzisz! Patrz, przez ciebie oblałam się wodą!
No i?
No co za tuman!
Nie wtrącaj się, to nie twoja sprawa.
Nie, sorry, ale to mnie wkurza, nie widzisz, że oblałam się wodą!
A co ci do tego chodzi jak łamaga, co się dziwi?
To nie ja chodzę jak łamaga, tylko ty, a ty po co w ogóle się wtrącasz?
O Jezus, to ja byłem tą dziewczyną właśnie. Zawsze starałem wszystkim się pomóc dookoła, a dostawałem za to ciągle po głowie. Zawsze myślałem, że tylko ze mną jest coś nie tak, ale widzę, że inni też mają takie problemy.
Nie no, co się dzisiaj dzieje z ludźmi? Nawet z Tomkiem myślałam, że akurat on jest spoko.
Co się dzieje?
Dzisiaj rano kierowca autobusu widział, jak biegłam, ale i tak odjechał. Ciebie za nic ochrzanił kumpel, a teraz ta akcja z Tomkiem to jakiś koszmar.
Dzień jak co dzień.
Nie no, ty mówisz to tak spokojnie? Jezu, ludzie!
Kopnij kota, to ci ulży.
Nie, ja mam Co? Co ty w ogóle mówisz?
Jezu, tak się tylko mówi, nie znasz tego?
Nie, nie znam tego i nikt tak nie mówi i mam nadzieję, że nikt tak nie robi, tak nie wolno. Co to w ogóle za pomysł, żeby kopać? Co z tą młodzieżą dzisiaj? No masakra.
Ali ciężko jest pogodzić się z tym, że ludzie wyładowują swoją złość na słabszych i postanawia się temu przeciwstawić.
Jak cały świat.
Naprawdę tak jest, że każdy wyżywa się na słabszym?
Tak.
Czyli w takim razie to leci jak domino.
Tak, dokładnie.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o sytuacji po I wojnie światowej. Olu, zapisz temat lekcji na tablicy. Nowy ład w Europie, świat po Wielkiej Wojnie.
Ja już wiem, że ta dziewczyna bardzo źle skończy, jeżeli ona ma takie teraz myślenie o tym, że trzeba wszystkim dookoła pomagać. A nie zapominajmy, że są w szkole, gdzie jednak, no, za wiele się nie myśli racjonalnie, tak podejrzewam. To może być dość wybuchowa mieszanka.
Entente osłabiło Niemcy, a szczególnie
Ale to jest naprawdę straszne.
Trudno, trzeba się z tym pogodzić, zagryźć zęby i iść do przodu.
i kraje. Bartek, uważaj.
Przepraszam.
Zmuszone były podpisać, panowie, które zmuszone były podpisać zawieszenie broni 18 listopada 1918 roku w Compiègne.
Trzeba coś z tym zrobić.
A co takiego chciałabyś z tym zrobić?
I tak, w styczniu 1918 roku Bartek, proszę cię,
Podłożyć bombę pod cały świat i wysadzić go w powietrze?
Jak ja tego nienawidziłem w szkole. Jak siedziałem sobie w ławce i robiłem po prostu swoje i ktoś tam mnie zaczepiał z sali i ja się tylko odezwałem coś w stylu, żeby dał mi spokój, bo się skupiam i obrywałem za to od nauczyciela. No, no, no kuźwa mać, tak nie wolno robić.
do pierwszej ławki. Co się z wami dzisiaj dzieje?
Jasne, że świat nie jest idealny, ale nie ma co się tym tak spinać. Lepiej to wszystko olać i żyć dalej. Świata i ludzi nie da się zmienić.
Nigdy nie zastanawiałam się, dlaczego świat jest taki okropny. Ale jeśli Bartek ma rację i zło rozprzestrzenia się, to znaczy, że dobro też, czyli świat można zmienić, tylko trzeba zacząć robić dobre uczynki.
O Jezus. Jakie czyste myślenie. To jest dość naiwne podejście, ale coś w tym jest, tak? Nasze działania to jest kropla w morzu. Jeżeli tych kropel jest więcej, no to coś faktycznie fizycznie może się zmienić.
Alicja chce sprawdzić, czy czyniąc dobro da się zmienić świat. Postanowiła, że będzie pomagać kolegom i liczy na to, że się do niej przyłączą.
Kaja, wiem, że rano byłaś wkurzona, każdy by się wkurzył. Chcecie żelka? Nie. Ola, widziałam twój ostatni wpis na blogu, jest serio genialny, masz mega talent. Jakbyście potrzebowały jakiejkolwiek pomocy, to walcie śmiało. Spoko. Żelka?
Dzięki.
O matko, bardzo przykro mi się to ogląda, słuchajcie. No ale z drugiej strony, czego ta dziewczyna się spodziewała, no? Że oni nagle wszyscy będą tacy, wow, jesteś miła, może ja też będę. No nie, nie zapominajmy, że to wszystko te osobniki tam to są osobne charaktery, które niekoniecznie mają dobre zamiary względem niej. Oj, to idzie w złym kierunku.
Co ty robisz? Dobrze się czujesz?
Świetnie, sprawdzam, czy ta teoria działa.
Co? Jaka teoria?
No bo zastanawiałam się nad tym, co powiedziałeś i doszłam do tego, że ludzie się na sobie wyżywają. Ty wkurzasz się na kogoś, ktoś na kogoś innego i tak dalej.
No tak, to wiem.
No i logicznie rozumiejąc, dobro można szerzyć na tej samej zasadzie.
I?
Wystarczy zacząć robić dobre uczynki, ktoś zacznie robić tak samo dobre uczynki i tak dalej, i tak dalej.
Powiedz, że żartujesz.
Nie, i chcę to sprawdzić, bo już mam dosyć tego chamstwa i buractwa.
Ale świata nie zmienisz.
A co jeśli?
Świata nie zmienisz.
Pomyślało milion osób w tym samym czasie.
Chusteczkami, komplementami i żelkami nie bądź naiwna.
Wolę być naiwna, niż siedzieć i ględzić, że się nie uda. Od dzisiaj będę mega miła i robiła same dobre uczynki.
Ja też bym chciał, żeby to zadziałało, ale tak się nie stanie. Ludzie już się na ciebie gapią jak na wariatkę, a zaraz zobaczysz, że będą cię na maksa wykorzystywać i staniesz się pośmiewiskiem.
A co jeśli się do mnie przyłączą?
Chyba sama w to nie wierzysz.
Nie wiem, ale chcę tego spróbować.
Ja naprawdę bardzo, bardzo chciałbym wierzyć, że w realnym życiu i w realnych sytuacjach to by miało sens i to by zadziałało. Ale niestety, no, wydaje mi się, że Bartek ma rację w tej sytuacji.
Bartek jest zaniepokojony naiwnością Ali. Tymczasem dziewczyna chce sprawdzić, czy jej plan, by ulepszyć świat, się powiedzie.
Masz mega bluzkę.
Dzięki.
Naprawdę świetnie w niej wyglądasz.
Jesteś mega miła, dzięki.
I jak długo będziesz to robić?
Do czasu, aż świat nie stanie się lepszym miejscem. Patrz na to.
I myślisz, że to dlatego, że skomplementowałaś jej bluzkę?
Tak, dokładnie, ale czad.
Co dla ciebie będzie?
Poproszę baton orzechowy. A ty coś chcesz? Ja stawiam.
Nie musisz.
Ale chcę ci poprawić humor.
Dwa batony?
Tak.
Ja już widzę, że w tej blondynie tam z boku to już szatan się po prostu odzywa. Ona zaraz będzie tą złą, która będzie wykorzystywała tą sytuację. I to wcale nie dlatego, że montaż nam to sugeruje. To jest ten mój trzeci zmysł, słuchajcie.
No to mam tylko nadzieję, że się mylę i że się na tym nie przejedziesz.
Zobaczysz, że mam rację.
Pomysł Ali brzmi całkiem nieźle i logicznie. Boję się tylko, że nic z niego nie wyjdzie, a Ala stanie się pośmiewiskiem dla całej szkoły i nie będzie miała życia.
Im bardziej się nad tym zastanawiam, tym bardziej jestem przekonana, że małymi krokami da się zmienić świat. Bartek niepotrzebnie się o mnie martwi, bo ja wiem, że to wszystko może się zacząć właśnie ode mnie.
To znaczy tak, ale też nie do końca. Znaczy, robiąc takie rzeczy gdzieś tam podświadomie raczej powinno się być nastawionym na to, że nie każdemu to się spodoba. I mimo wszystko trzeba być asertywnym. Oczywiście pomaganie wszystkim jest bardzo ważne i powinniśmy to robić, ale pomagać też trzeba potrafić. Bardzo łatwo dać sobie wejść na głowę.
Gotowe. Super wyglądasz.
Mimo obaw przyjaciela Ala ma nadzieję, że jej plan robienia dobrych uczynków będzie miał pozytywne skutki.
Hej dziewczyny, co tam?
Nie wie, że dwie dziewczyny z ich klasy wiedzą o jej zamiarze i chcą ją wykorzystać.
To mamy się do ciebie zgłosić.
No tak, jasne. Czego potrzebujecie?
Kasy.
Kasy? A ile?
5 dych.
Na co?
Na zakupy. Dla mojej biednej sąsiadki staruszki.
Robicie starszej sąsiadce zakupy?
Aha, trzeba przecież pomagać, co nie?
No jasne.
Nie no, ja przepraszam, ale Ala w tej sytuacji jest po prostu głupia, a nie naiwna. Od razu widać, że te dwie hieny chcą wyciągnąć z jej hajs. No i gdzie jest Bartek w tej sytuacji?
Ja mam chyba maksymalnie 2 dychy.
Może być i tyle. Zawsze coś się kupi. Nie, Kaja?
Jasne.
Co ty robisz?
Daj dziewczynom kasę.
Dlaczego?
Na zakupy dla ich sąsiadki.
One robią komuś zakupy? Ta.
Też mógłbyś zacząć pomagać i wyskoczyć z paru złotych. Nie zbiedniejesz.
A widzisz tu tramwaj?
Nie bądź taki. To co, dołożysz się?
Nie.
Nie ma sprawy.
Ale jest jeszcze jedna sprawa.
No, ta dziewczyna miejsce w piekle ma już na pewno załatwione. I tak mówię, że w sumie gdzie jest ten Bartek, ale no co on mógłby zrobić? No miał im wyrwać z ręki te pieniądze, czy co? W sumie to pieniądze tej Ali, więc niech sobie robi z nimi co chce.
Chciałbyśmy pomóc jej też posprzątać mieszkanie, ale nie będziemy mieć czasu na zrobienie prezentacji z Gegry na jutro. Mogłabyś nam w niej pomóc?
Ej, Ala.
No nie daj się prosić.
No dobra, tylko prześlijcie mi temat.
Idziesz ze mną, teraz.
Ala jest przekonana, że pomogła koleżankom. Nie wie, że te ją okłamały i chcą wydać pieniądze na przyjemności. Bartek martwi się o Alę, bo widzi, że dziewczyna daje się wykorzystywać.
Temu naprawię świat.
Okej, ale dziewczyny ci jawnie wykorzystują, a ty im na to pozwalasz.
Dobrze, Bartek, jest też tutaj prawdziwy przyjaciel w tej sytuacji. Zwykle w odcinkach szkoły jest zawsze chociaż ta jedna osoba, która myśli racjonalnie i myślę, że w tym przypadku to właśnie on.
No ale chcę wierzyć, że dzięki moim 20 złotym i zrobieniu prezentacji pomogą starszej sąsiadce.
A ja założę się, że w ogóle nie ma żadnej sąsiadki, ty będziesz ślęczyć nad ich prezentacją, a one za twoją kasę kupią sobie kepsa albo szejka. A to na pewno nie zmieni świata.
Wiesz co, Bartek, właśnie przez takie nastawienie świat nigdy się nie zmieni.
No, coś w tym jest, tak trzeba by ich wziąć i połączyć, nie? Bo ta chęć pomocy innym jest spoko, ale nie dosłownie wszystkim i nie wierzymy wszystkim we wszystko, co nam powiedzą. I ta taka asertywność i podejrzliwość względem ludzi też jest spoko, ale z tym nie ma co przesadzać. Tu trzeba znaleźć jakiś złoty środek.
Jakim cudem Ala nagle straciła cały zdrowy rozsądek? Przecież tym, co robi, na pewno nie zmieni świata, tylko pokaże tym głąbom, że można bezkarnie wykorzystywać ludzi. Nie no, to jest jakiś dramat.
Nieważne, co mówi Bartek, nie będę siedzieć założonymi rękami. I naprawdę chcę wierzyć, że robiąc dobre uczynki cokolwiek zmienię. Może nie od razu cały świat, ale przynajmniej kilka osób w naszej szkole.
No w sumie jakby na to tak spojrzeć z boku, no to coś tam zmieniła tym uczynkiem, tak? No uszczęśliwiła dwie dziewczyny, które nie do końca na to zasłużyły, ale zawsze komuś humor poprawiła.
Ala Krupińska wciąż zamierza robić dobre uczynki, dlatego przygotowała dla koleżanek obiecaną prezentację. Dziewczyna żałuje wczorajszej kłótni z Bartkiem i chce się z nim pogodzić.
Sąsiadka.
No tak, tej, której miałyście posprzątać mieszkanie.
A, no spoko, znaczy lepiej.
A, to dobrze, upiekłam dla niej ciasteczka. Ale jak chcecie, możecie się poczęstować.
Dawaj.
No i oby ci w boki poszło, wiesz? I żebyś tak, nie wiem, wypryszczyło cię nagle. O, taka instant karma. Oczywiście mówię tu do postaci fikcyjnej, nie do aktorki.
Dzień dobry. Chce pan może ciasteczko, Ala upiekła.
Dzień dobry. Ciasteczko, tylko że ja jestem na diecie, ale jak Ala upiekła, to dobra, to się jednym poczęstuję. Okej, tylko nie mówcie nikomu, dobra? Dziękuję.
Dobrze. A widziałyście gdzieś może Bartka?
Chyba jeszcze nie przyszedł.
A, dobra, dzięki.
Sorry, ale ja nie wytrzymam. Upiekła ciastka dla nieistniejącej sąsiadki.
Moim zdaniem to było trochę miłe.
Odbiło ci, to jest totalnie lamerskie. Chodź, zobaczmy, jak przywitają reszta klasy.
No komu jak komu, ale Dudziakowi akurat dieta nie jest potrzebna. I tu widzę, że z tego złego duo ta blondyna się zaczyna wyłamywać. To dobrze, bo to znaczy, że jeszcze nie jest dla niej wszystko zakończone.
Ej, Ala, słuchaj, bo zapomniałem.
Ala nie wie, że Ola i Kaja założyły na portalu społecznościowym grupę, w której naśmiewają się z jej dobrych uczynków. Uczniowie z klasy też zamierzają zakpić z koleżanki.
Ala, wiesz co? Mogę tutaj dzisiaj usiąść, nie chcę się rzucać gruszce w oczy.
No dobra.
A może zgłosiłabyś się do odpowiedzi, to wtedy gruszka się spyta nikogo innego.
Ty, Ala, weź mi pożycz dla mnie książkę z biblioteki, mam już pełne konto.
I przy okazji przynieś mi torbę z szatni.
I co? I ta w okularach myślała, że to było takie zabawne, bo ona jest taka oczytana.
Ty, Ala, weź mi pożycz dla mnie książkę z biblioteki, mam już pełne konto.
Nie, koleżanko, to nie było śmieszne.
Ludzie, co się z wami dzieje? Przecież nie dam rady tego wszystkiego zrobić.
Jak chcesz zmienić świat dobrymi uczynkami, to chyba musisz się postarać.
Ja chcę zmienić świat?
Czyli to nieprawda, że mówisz, robisz te frajerskie rzeczy tylko dlatego, że w ten sposób chcesz zmienić świat?
Kto wam tak powiedział?
Jest cała grupa na fejsie.
Jaka grupa?
Ala frajerka, już pół szkoły się do niej zapisało.
Ola,
Niezła z ciebie gwiazda neta, jak chcesz, mogę ci wysłać zaproszenie.
Zostaw ją! Mówiłam, że jest beznadziejna.
Beznadziejni to jesteście wy wszyscy w tej klasie razem wzięci. Znaczy, no nie oszukujmy się, Ala też super intelektem się nie wykazała w tym materiale, tak? No jednak z tą naiwnością nie wolno aż tak bardzo przesadzać.
Trochę mi głupio, że z Olą założyłyśmy tą grupę na fejsie, bo Ala wcale nie jest taka zła i w sumie chciała dobrze. Mam nadzieję, że bardzo się tym nie załamie.
Tymczasem w szkole jest już Bartek Pietrucha. Chłopakowi jest przykro, że pokłócił się z przyjaciółką i chce ją przeprosić. Nie wie, że Ala uciekła z klasy po tym, jak koledzy i koleżanki ją wyśmiali.
Cześć, Ala.
Bartek, to jest ten moment, kiedy możesz podejść i powiedzieć: Ale nie no, wiadomo, jako prawdziwy przyjaciel ugryziesz się w język i powiesz to jutro.
A nie mówiłem?
Płaczesz?
To ty założyłeś tą grupę?
Jaką grupę?
Nie udawaj, że nie wiesz. Bałeś się, że mi się uda, więc postanowiłeś mnie ośmieszyć.
Ale ja naprawdę nie wiem, o czym ty mówisz.
Ala frajerka, sam mnie tak nazwałeś.
Frajer roku, Alicja Krupińska. Ala to nie imię, Ala to frajerka. Przecież te memy nawet nie są śmieszne.
Nie są śmieszne, a cała klasa ma ze mnie bekę. Okazało się, że masz rację. I nikt się do mnie nie dołączy i nie zmieni świata. Wygrałeś.
Ala!
No i proszę bardzo, właśnie stworzyliście antybohatera w tej historii. Teraz po prostu będzie taka przemiana, że zaraz zacznie rzucać Avada Kedavra na prawo i lewo. A było zaakceptować miłą Alicję i się dobrze zachowywać.
Bartkowi jest żal przyjaciółki. Jest wściekły na kolegów z klasy i chce się dowiedzieć, kto stworzył prześmiewczą grupę.
Kto to zrobił?
Co?
Założył tą durną grupę, przez którą Ala wychodzi na nawiedzoną, nierozgarniętą debilkę.
A, to ja. Fajne, nie?
Nie Ola, nie fajna, koszmarna.
To ty ziomek chyba poczucia humoru nie masz.
Mam, ale to nie jest wcale śmieszne.
Sam się na nią o to wkurzałeś.
Powiem wam, że mi zaimponował mocno. Znaczy podejrzewam, że w takim normalnym scenariuszu i w życiu szkolnym takie sytuacje raczej się nie zdarzają i jak zwykle cała klasa siada na jednej osobie, no to już po prostu na niej siedzi do momentu, aż sama nie tupnie nogą. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że jednak są jeszcze takie jednostki, które potrafią stanąć w obronie słabszych.
Wkurzałem się, bo bałem się, że właśnie coś takiego może ją spotkać.
Oj, to niezły z ciebie wróżbita.
Może to, co Ala chciała zrobić, było naiwne, ale miała dobre intencje. A wy pokazaliście, że jesteście podli, złośliwi i nie warto się dla was starać.
Ale przemowa, chłopie, prawie się wzruszyłem. Długo ją ćwiczyłeś?
Zamknij się, bo nad sobą nie zapanuję.
I co zrobisz, pobierz mnie?
Przestańcie!
Nie, nie zniżę się do twojego poziomu.
Czyli też zostaniesz frajerem.
Tomek, wyluzuj.
Jeśli mam to odróżnić od ciebie, to okej, mogę zostać frajerem.
Otóż to, no i brawo. I ja ci, chłopie, wróżę świetlaną przyszłość, a to ta cała reszta po prostu będzie miała później problemy. Zobaczysz, zobaczysz. I ta w okularkach, ja nie chcę przypominać, ale przed chwilą była pierwsza, żeby wyśmiać tą Alę. A zresztą przypomnę, proszę bardzo.
Ty, Ala, weź mi pożycz dla mnie książkę z biblioteki, mam już pełne konto.
Bartek ma rację, zachowaliśmy się jak buraki.
No już nie przesadzaj.
Nie, ja też myślę, że przesadziliśmy.
Dzień dobry.
To bardzo szybko doszli do tego wniosku, to jest zaskakujące. Zwykle musi minąć parę lat, kilka terapii i jakieś spotkanie klasowe po latach, żeby wszyscy ogarnęli, że kurczę, chyba zrąbaliśmy.
Siadajcie. No, siadajcie. Słuchajcie, moi drodzy, pani Gruszka jest chora. Więc jesteście skazani na mnie. Wyciągnijcie karteczki. No, już, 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 już. Żartowałem.
Ala chciała zrobić coś na maksa dobrego, a teraz cała klasa ma z niej bekę. Strasznie mi przykro, że ludzie tak podle się zachowali. Muszę coś wymyślić, żeby jej pomóc.
Czy to znaczy, że będziemy robić jakieś niecne rzeczy? Może też powinniśmy stworzyć taką grupę z memami, żeby ich wyśmiać. Albo nie. Albo może zgłośmy to do nauczyciela. To byłoby dobre rozwiązanie.
Bartek jest poruszony tym, że jego przyjaciółka została wyśmiana, bo była miła i gotowa nieść pomoc. Chłopak postanowił, że okaże jej wsparcie.
Panie Bartku, pan nie ma teraz lekcji?
Mam, ale miałem bardzo ważną rzecz do załatwienia. Wiem, że będę nieusprawiedliwioną nieobecność, ale to było mega pilne.
To jest mega pilne, tak? Nie jestem frajerem, zmieniam świat. Sam robisz te koszulki?
Tak.
No ale o co w tym chodzi? W sensie, w jaki sposób chcesz zmieniać świat, co?
Może to durnie zabrzmi, ale robiąc dobre uczynki.
Nie, to totalnie nie brzmi głupio. Jeżeli chcemy cokolwiek zmienić w ludziach dookoła, zacznijmy od siebie. Ej, to jest bardzo dobry morał w sumie z tej historii.
No powiem ci też, że wcale nie brzmi to tak durnie. Wręcz przeciwnie. I to jest twoja akcja, tak?
Nie moja, tylko Ali Krupińskiej.
Aha, a ty ją supportujesz.
Trochę późno, ale tak.
Czemu trochę późno? Nie rozumiem.
Bo Ala była miła dla wszystkich i im pomagała, a ludzie ją za to wyśmiali i okrzyknęli frajerką. I teraz jest załamana.
Dużo masz tych koszulek?
No sporo, miałem nadzieję, że kogoś namówię do założenia ich.
No i proszę bardzo, Dudziak dołączy do zespołu ludzi, którzy robią dobre rzeczy dookoła. Ja jestem ciekaw, jak teraz w takim razie ta klasa zareaguje.
Mnie już namówiłeś, dawaj jedną. Masz XL-kę?
Tak, proszę.
To pożyczam. Gdzie macie teraz lekcję?
W informatycznej.
Bierz koszulki i chodź.
Zaraz, zaraz, jak mają w informatycznej, to prawdopodobnie mają z Kłosek. Czy naprawdę Dudziak chce przeszkodzić Kłosek w lekcji? Ja bym w życiu tego nie zrobił.
Nauczyciel WF-u jest poruszony, że klasa wyśmiała szlachetny pomysł ich koleżanki. Chce pokazać, że on również się z nią solidaryzuje.
Przepraszam, Karolina, mogę na chwilkę? Mam pilną sprawę, zaraz ci wyjaśnię, o co chodzi.
No jeżeli musisz.
Słuchajcie, podobno obśmialiście z całą klasą swoją koleżankę za to, że wpadła na, według mnie, świetny pomysł na to, żeby zmienić świat na lepsze. No i co, teraz nikt się nie śmieje?
Tak jest, a teraz niech wszyscy wstaną i robią bieg na 100 metrów na ocenę. Albo jakiś dwutakt, czy coś takiego. Co się teraz robi na WF-ie, żeby zaliczyć?
Powiem wam coś. Powinniście się wstydzić za wasze zachowanie. Może Ala zachowuje się czasami zbyt naiwnie, ale jej postawa jest o niebo lepsza od tego, co wy robicie. A jeżeli uważacie, że robienie dobrych uczynków jest frajerstwem, proszę. Też jestem frajerem. I co wy na to?
No a skąd pan ma tą koszulkę?
Dostałem od Bartka.
A masz jeszcze jedną?
Tak.
To dasz?
Spoko.
No ja bym jej nie dawał koszulki, bo taki jakiś taki olewczy stosunek ma do tego wszystkiego. I robi to tylko i wyłącznie dlatego, bo jest to nauczyciel i nie chce mieć przechlapane.
Ja też bym chciała.
Porąbało cię?
Pytaj.
Ja też.
Pani profesor się skusi?
To może niech każdy teraz zrobi sobie w niej selfie i wrzuci na grupę.
Proszę. To jest świetny pomysł. I eska dla pani profesor. Proszę.
A to jest czyste?
Chodźcie tu. Robimy zdjęcie poparcia. Tak, czyste, nie przejmuj się.
<laughs> Ja uwielbiam, że Karina Kłosek jest nadal Kariną Kłosek. Znaczy generalnie szok, że ona w ogóle dołączyła do czegoś takiego i wzięła tą koszulkę.
Proszę, wszyscy w koszulkach tutaj, do pani profesor, z uśmiechem na ustach. Wy się nie skusicie?
Nie.
Jak sobie chcecie.
Nie no, to dla nich to bieg na 500 metrów w takim razie. A najlepiej na jednej nodze.
Gotowi? Proszę. Uśmiechy? Ciach. Gotowe. Jeszcze nie koniec. Bardzo was proszę, idźcie i przeproście Alicie za swoje zachowanie. Należy jej się to.
Dobrze, czy ja mogłabym już zacząć lekcję, panie profesorze?
Tak, pani profesor, ale czy mogą najpierw iść przeprosić koleżankę?
To zróbcie to szybko, bo chciałabym jednak przerobić dzisiejszy temat.
Zaraz wrócą.
A ja będę osobiście bardzo wdzięczny, jeśli pani zada tej sympatycznej trójce dodatkową pracę domową. Dziękuję i przepraszam.
No i jeszcze spotkają się w końcu na WF-ie. Jestem naprawdę pod wrażeniem, że Karina Kłosek była aż tak pobłażliwa. Nie dość, że Dudziak wszedł i przerwał jej w lekcji, to jeszcze 3/4 klasy zabrał ze sobą.
Ala jest załamana. Nie poszła na lekcję, bo boi się dalszych szykan ze strony kolegów. Nie spodziewa się, że większość klasy postanowiła ją poprzeć.
Ludzie przyłączają się do twojej akcji.
Na serio?
Tak, jak widzisz, nawet Kłosek.
Sorry za tą grupę i memy. Bartek ma rację, jest żenująca. Chcieliśmy cię przeprosić.
No, bez sensu się zachowaliśmy.
To naprawdę nie jest żart?
No, ale to musi być teraz bardzo miłe dla Ali, że tak wszyscy przyszli ją przeprosić. No i nawet Dudziak przyszedł i to jeszcze w tej koszulce. No i wiadomo, Kłosek koszulki nie założyła, ale ją pokazała do zdjęcia, więc to też się liczy.
Nie, i tak trochę podoba nam się twój pomysł i zastanawiam się, czy nie moglibyśmy dołączyć.
Ale na początek może zacznijmy od jednego dobrego uczynku na tydzień.
No, jasne, nawet raz w tygodniu będzie super.
Więcej nie uciągniemy.
Ala, ja też popieram akcję. Świetny pomysł, super inicjatywa i trzymam mocno kciuki, żeby ta akcja miała dalsze powodzenie. A teraz, moi drodzy, migiem do pani Kłosek, jak nie chcecie mieć problemów.
Dziękuję.
No i wspaniale, słuchajcie, mamy happy end, bo to chyba już jest koniec tej historii.
Przepraszam, że ciebie nie wierzyłem.
Ja też przepraszam i dziękuję.
Dobra, teraz chodźmy już na lekcję, zanim Kłosek skończy cierpliwość.
Okej.
Zmienienie świata dobrymi uczynkami brzmi naiwnie, ale wolę być jak Ala, niż narzekać, że nic się nie da z tym zrobić. Fajnie, że ludzie od nas z klasy też się do tego przekonali.
Byłam pewna, że od dzisiaj nie będę miała życia w tej szkole. A tu dzięki Bartkowi wszystko się odmieniło. Czyli miałam rację, że ludzie się do mnie przyłączą. Ale super!
No dobrze, moi kochani, i tym pozytywnym akcentem kończymy nasz odcinek dzisiejszy. A dzisiaj nauczyliśmy się tego, że warto pomagać i warto być miłym, ale w taki sposób, żeby nie dać sobie wejść na głowę. No i oczywiście jeszcze jakiś taki banał trzeba rzucić. To nie będzie banał, to nie będzie banał, to będzie coś bardzo życiowego. Traktuj innych tak samo, jak sam chciałbyś być traktowany. No i tak możemy zakończyć ten odcinek. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że wszystkie linki do moich socjali, jak i do pełnego odcinka znajdziecie w opisie filmu, także zachęcam do zapoznania się. No i co? My się widzimy już jutro tak naprawdę na Kuchennych Rewolucjach, także do zobaczenia i trzymajcie się, cześć!